Mam pytanie do ciebie.
No.
Dlaczego jestem w okularach?
The future is so bright, I need to wear my shades.
Też nie.
To nie wiem.
Bo po prostu dobrze wyglądam w okularach. Nie zaprzeczysz, nie potwierdzisz, to jest właśnie cały Karol. Ni w te, ni we w te, zawsze po środku. Taka, ale jednocześnie lewica, czyli centrolewica. <laughs> Czy płaci pan składki ZAiKS?
Oczywiście, że nie.
A właśnie, a powinien pan płacić.
A właśnie, a powinien pan płacić, albowiem już niebawem takimi składkami mogą zostać obciążone nasze telefony, nasze tablety i będziesz odprowadzał te pieniądze, które należą się artystom.
Co? Tak?
I co z tego, że będziesz ściągał z The Pirate Bay'a? O, lubię jeden kawałek, ściągnę dyskografię. O nie, już się to skończy.
Dokładnie. Tak.
Będziesz od swojego HTC Wildfire, który kupiłeś w Zetafonie. Myślałeś, ale super.
S. Wildfire bez S jest mniej więcej tyle wart, co ta doniczka.
Żebyście wiedzieli, o jaką metaforę chodzi.
<laughs> Nie wiem, czy wy wiecie, nie wiem, czy jesteście świadomi tego, że na przykład teraz, jak kupujecie płytę CD, to już w tej cenie płyty, tak, jest jakaś tam składka dla ZAiKS-u, żeby już wynagrodzić to, że na tej płycie potencjalnie możecie nagrać muzykę, która jest nielegalna.
Czystą.
Oni to argumentują tym, że przecież na tym telefonie ty wgrywasz muzykę i my nie kontrolujemy tego, jaką muzykę ty wgrywasz i właśnie tak, jakby profilaktycznie, pro forma nakładamy tą opłatę, bo może wgrasz.
Tak. I możesz ją kopiować.
Jakby gadałem o tym z Karoliną jeszcze przed odcinkiem i ona powiedziała, że to tak jakby opodatkować noże, bo noże możesz zabić.
Dokładnie. No, coś koło tego. Natomiast ze strony twórców, których system kopie w dupę non-stop, rozumiem to, że oni chcieliby pewnie dostać jakieś pieniądze z tytułu tego, że właśnie ta muzyka może być w różne sposoby powielana.
Mhm.
Tylko że to nie jest nasza wina.
To jest dokładnie to samo, co z abonamentem RTV. To jest dokładnie to samo. Czy masz komputer, czy masz telewizor, nawet nie oglądasz telewizji, ale i tak musisz płacić. Najazd na ZAiKS zrobić najłatwiej, jakby ci wszyscy oburzeni to anty-ZAiKS.
Najłatwiej.
Jakby no to jest najłatwiejsze.
Standardzik, tak.
Jednocześnie wiem, że jest porządna grupa artystów, którzy są w ZAiKS-ie i odpowiada im to, że ZAiKS w jakiś sposób próbuje walczyć o ich pieniądze.
Nie dla akta.
To jest wciąż takie nie do ogarnięcia dla ludzi. Nie ma złotego środka, żeby i owca była syta, i wilk cały.
Ale popatrz w ogóle, ile złego zrobił internet. Prasa drukowana ma problemy, muzyka ma problemy, filmy mają problemy. W ogóle prawa autorskie do większości tworów artystycznych, fotografii i tak dalej, to również z tym są problemy przez internet.
Mhm.
Może wyłączmy internet?
I wracamy tu do tego, co mówimy od zawsze. To jest projekt CIA. I jeśli to jest projekt CIA, to czemu my mamy się dokładać cegiełkę do całego tego przedsięwzięcia?
Oczywiście, że tak. Do tego mu!
Co tam cieknie, mnie tak zastanawia.
To kot pije wodę.
Właściwie nie, je karmę teraz.
Je karmę. Łatwiej czasem popatrzeć, niż od razu rzucać oskarżeniami, nie?
Osądzać, osądzać, tak.
Jaki lekkostronniczy jest edukacyjny, bo przez te wszystkie nasze przenośne i żarty ludzie się uczą. Ludzie się naprawdę uczą.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ludzie wyciągają wnioski z naszego programu. Ludzie oglądają program, widzą ten żart i doszukują się prawdy w nim. Doszukują się prawdy. I często tę prawdę znajdują. I ta prawda dla niektórych może okazać się bolesna, ale dla niektórych bardzo pożyteczna.
I?
I ja dlatego będę robił wciąż to, co robimy, tak jak to robimy.
Ale ludzie oglądają LS-a tylko dlatego, że nie ma polimatów nowych.
Aha.
Kontynuujemy nasz tydzień obrabiania dupy Radkowi, który jest na wakacjach.
Ja się nie będę tłumaczył z tego, że obrabiam mu dupę.
Ja też się nie będę tłumaczył. Rady jest w Hajduszoboszlo, moczy swoje dupsko w gorących źródłach jakiejś leczniczej wody z solanką i jego jądra są pieszczone przez bąbelki wody.
Tak. Polecam przejechać się, nawet w Polsce, do tych term, ale w zimie. W zimie i pójść na ten zewnętrzny basen, kiedy masz na wyciągnięcie ręki śnieg, a tutaj tak ciepło, że nie przeszkadza ci, że na zewnątrz jest minus 10.
Tak, jest bardzo spoko.
To jest super.
Czy było tak?
Znaczy są bulgotki gdzieś tam w innej sali, ale byliśmy tam z Monem i to wcale nie jest takie fajne. Ja bym chciał takie jacuzzi, takie prawdziwe, gdzie tak dużo tego jest, nie? I takie rzeczy są w basenach, na siłowniach w Krakowie, że masz takie leżaki na takich barierkach metalowych, że kładziesz się na tym i spod spodu ci lecą te bąbelki takie plur, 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 plur.
Gdzie my kurwa popłynęli?
I tych miejsc jest tak z pięć, nie? Więc ty jesteś ty, obok ciebie jest jakaś taka starsza pani, obok ciebie jest większa starsza pani, obok ciebie jest jeszcze większa starsza pani i po prostu my wszyscy tak leżymy i poleżysz, poleżysz chwilę, 2-3 minuty i stwierdzisz, wystarczy, idziesz do basenu, popływasz sobie, ale potem znowu sobie, a może jeszcze bym poleżał. Kładziesz się znowu na tych metalowych barierkach, tak jak opowiadałem wcześniej i masz te bulgotki, blu, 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 wychodzisz taki zrelaksowany, nie? Masz taki idziesz pod prysznic, znowu się polewasz zimną wodą, ubierasz się, wychodzisz i mówisz sobie, a fajnie było na siłce. Drodzy Państwo, bardzo ważne w życiu jest to, żeby być lekkostronniczym. Lekkostronniczym. Żeby być lekkostronniczy.
Mam kota.
Jestem kotem, nie dogadasz się ze mną.
Hop.
Ja już tłumaczę, jak to jest być kotem.